Kontroli. Ze zdziwieniem trzeba stwierdzić, że dzisiaj nie ma prezesa Adama Glapińskiego, który powinien przedłożyć Wysokiemu Sejmowi informację dotyczącą założeń polityki pieniężnej Narodowego Banku Polskiego i przedstawić sprawozdanie z działalności Narodowego Banku Polskiego za rok 2023. Ja się tak naprawdę nie dziwię i myślę, że państwo posłowie również i ci, co nas słuchają, nie wiem, dziwić się będą albo może mniej, ale zaraz wytłumaczymy, dlaczego wszyscy się dziwimy. W roku ubiegłym obecność prezesa Najwyższej Izby Kontroli na tej sali to 30 minut i wyjście. W tym roku prezesa nie ma i nie mamy żadnego usprawiedliwienia, że pan prezes upoważnił panią wiceprezes do przedłożenia tego sprawozdania. Bardzo żałujemy, że przy tych wysokich wynagrodzeniach, przy tych wysokich premiach pan prezes nie znalazł czasu, może jest na wakacjach, może jest na molo w Sopocie i w tym zakresie państwo z PiS-u, jeżeli nie łączycie się, nie identyfikujecie się z tym, to znaczy, że uważacie, że prezes ma rację, że po prostu zlekceważył dzisiejsze posiedzenie i nie przedstawia żadnej informacji, bo przecież on woli swoje stand-upy w Narodowym Banku Polskim i takich znamy długo. Pani prezes Narodowego, zastępca prezesa Narodowego Banku, pierwsza zastępca prezesa Narodowego Banku Polskiego w przedłożonym sprawozdaniu jakoś dziwnie zapomniała o wyniku finansowym Narodowego Banku Polskiego na koniec roku. A ten wynik to strata 16,9 miliarda złotych, kiedy jeszcze we wrześniu prezes Narodowego Banku Polskiego komunikował i do budżetu wskazywał, będzie 6 miliardów zysku. I przyjęliśmy tą informację, o której pani wiceprezes powiedziała, dotyczącej stabilności systemu podatkowego, finansowego, działalności emisyjnej związanej między innymi systemem płatniczym i z przeprowadzonymi testami warunków skrajnych. Ja będę mówiła, jak rzeczywiście wygląda sprawozdanie dotyczące polityki Jak rzeczywiście wygląda sprawozdanie założeń polityki finansowej polityki pieniężnej Narodowego Banku Polskiego? Inflacja średnioroczna w ubiegłym roku 11,1% przy założonej 2,5% plus minus 1 odchylenie. A zatem założenie niezrealizowane. Sprawozdanie z działalności NBP zakładające wcześniej zysk, założono stratę, osiągnięto, wypracowano stratę 16,9 miliarda złotych. Będę mówiła również o wynagrodzeniach zarządu, ale i o działalności edukacyjnej, gdzie brak jest w całym sprawozdaniu informacji o kosztach tej działalności. A zatem, posługując się opinią Najwyższej Izby Kontroli, wskazujemy, że Najwyższa Izba Kontroli sformułowała opinię opisową dotyczącą wykonania założeń polityki pieniężnej przez Narodowy Bank Polski w 2023 roku i taka opinia jest przygotowywana, sporządzana wtedy, gdy nie zostały spełnione kryteria dotyczące oceny pozytywnej, a dla oceny negatywnej. Myślę, że dla tych Państwa, którzy słuchali sprawozdania prezesa Najwyższej Izby Kontroli, tam zostały wyartykułowane wszystkie nieprawidłowości, ale myślę, że w sprawozdaniu warto je jeszcze przypomnieć. W założeniach polityki pieniężnej na rok 2023 ustalono, że głównym celem polityki było utrzymanie w średnim okresie inflacji na poziomie 2,5% z odchyleniem plus minus 1%, a zatem przy tym 11,1 średnio nie zostało zrealizowane. Wskaźnik inflacji obniżył się co prawda z 18,4% w lutym ubiegłego roku do 6,2 na koniec roku, ale ten wskaźnik średni inflacja pokazuje, że tego założenia nie zrealizowano. W całym 2023 roku ogłaszane co miesiąc wskaźniki wzrostu cen towarów i usług kształtowały się powyżej dopuszczalnego przedziału odchyleń od polityki pieniężnej, a średnioroczny wskaźnik, jak przypominałam, wynosił 11,4%, to 9% wyższy od zakładanego na rok 2023, tego przepisowego. W grudniu 2023 roku wskaźnik CPI kształtował się ciągle o 2,7% powyżej górnej granicy przedziału odchyleń. Co możemy jeszcze powiedzieć?
Iż założenia te powinny być realizowane w średnim okresie. Niemniej jednak przez wiele lat dopraszamy się od Narodowego Banku Polskiego informacji, co to jest ten średni przedział, w którym wylicza się wartość inflacji. Takiej informacji nie otrzymaliśmy i takiej informacji do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy. On jest interpretowany przez Narodowy Bank Polski dowolnie. Przez pierwsze 8 miesięcy Narodowy Bank Polski prowadził politykę pieniężną, która była ukierunkowana na realizację podstawowego celu, pozostawiając stopy procentowe na niezmienionym poziomie do września 2023 roku, gdzie stopa do września i wtedy stopa referencyjna od września 2022 roku wynosiła 6,75%. Takie było uzasadnienie. Potem jednak we wrześniu i w październiku Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopę referencyjną pierw o 0,7 punkta procentowego, a później w październiku o 0,25 punktu procentowego bez uzasadnienia okoliczności, które spowodowały taką obniżkę. Przypomnę, dla wszystkich państwa był to okres przed wyborami, a zatem śmiemy i przyjmujemy albo oceniamy to postępowanie, które nie miało odpowiedniego uzasadnienia, że był to okres przedwyborczy. I w ten sposób Narodowy Bank Polski starał się pomagać w wyborach niektórych partiom. I ma do czego jeszcze, o czym chcemy państwu powiedzieć. Podczas przedkładania sprawozdania przez Narodowy Bank Polski pojawił się zarzut, że Najwyższa Izba Kontroli nie ma prawa formułować żadnych informacji, sugestii w stosunku do Narodowego Banku Polskiego. No pani prezes, pana prezesa nie było, pan prezes pojawił się tak na Komisji Finansów Publicznych w poprzedniej kadencji, wtedy kiedy tylko jego wybierano. A tak po prostu z parlamentem nie rozmawia. Może z kimś na molo rozmawia, może z prezesem, jak przyjedzie, prezesem Kaczyńskim, ale z parlamentem nie rozmawia. A zatem chcemy powiedzieć, że uwagi Narodowego Banku Polskiego, które wskazywały, że formułowane opinie co do naprawiania czy realizowania poprawnie założeń polityki pieniężnej i oceniania postępowania Są ze wszech miar wskazane, bo to zgodnie z artykułem 202, 203 Konstytucji, z artykułem 204 wykonują Najwyższa Izba Kontroli, przygotowuje nam sprawozdanie Sejmowi z analizy wykonania budżetów i z założenia polityki pieniężnej. A zatem to wszystko było uzasadnione i Najwyższa Izba Kontroli miała prawo sformułować taką opinię i robiła to zawsze. I co mówimy jeszcze? O tym, że nie zrealizowaliśmy tego wskaźnika, tego poziomu inflacji, wtedy kiedy NBP powinien o to dbać. Raz jeszcze przypomnę, 2,5% plus minus 1% odchylenia. My, luty ubiegłego roku 18,4% inflacja, w grudniu 6,2% inflacja. Inne kraje sobie z tym poradziły. My mieliśmy <clears throat> najwyższą inflację. Jeżeli pani prezes mówiła o wskaźniku HICAP, to Polska miała 11%, Węgry 19%, pewno, ale powinniśmy się równać do tych najlepszych. Belgia 1,6%, Francja 5,3%, dwa razy niższy wskaźnik i przy średniej europejskiej 6,4%. Jak zatem z naszych pieniędzy, nasze pieniądze wyciągano z naszych kieszeni i Narodowy Bank Polski o to po prostu nie dbał. Działania były spóźnione. I chcę jeszcze powiedzieć o kilku rzeczach. Chcę powiedzieć o stracie. Strata. Miało być 8 miliardów złotych zysku we wrześniu wskazane do przygotowania do budżetu. Strata 2023 16,9 miliarda złotych. A w roku wcześniejszym 20 miliardów i 20,8 miliarda straty. A zatem zysk, strata Narodowego Banku Polskiego z ostatnich dwóch lat łącznie 27,4 miliarda złotych. Nie ma prezesa, pewnie prezes nagrodę otrzyma. Chcemy powiedzieć, że Najwyższa Izba Kontroli również wskazała na nieprawidłowości, na brak planu naprawy, na brak podejmowania działań w zakresie walki z inflacją, ale z drugiej strony mieliśmy do czynienia z wysokimi premiami. I tych premii w Narodowym Banku Polskim wypłacono na kwotę 1 miliona 325 tysięcy złotych. To otrzymał prezes NBP.
A przy wynagrodzeniu 47 tysięcy złotych dodatek było trzykrotne wynagrodzenie, trzykrotna premia w wysokości trzykrotności wynagrodzenia w pierwszym kwartale, w drugim 3,5-krotność, w trzecim czterokrotność, w czwartym kwartale 4,5-krotność. Wynagrodzenie również otrzymała pierwsza wiceprezes Narodowego Banku Polskiego. Nagrody były nienależne, nie były uzależniane od realizowania założeń polityki pieniężnej, a zatem w tym przypadku wskazujemy, były pieniądze i inflacji nie odczuli prezesi Narodowego Banku Polskiego. I jeszcze o jednej rzeczy chciałabym powiedzieć. O działalności edukacyjnej. O działalności edukacyjnej nie mamy za wiele informacji. Mamy tylko podane przedsięwzięcia bez podania kwot. A zatem trudno nam i trudno państwu byłoby, bo tego byśmy chcieli, jak można ocenić efektywność działania takiej prowadzenia działalności edukacyjnej. I może pani prezes, i może nam odpowiecie na piśmie, ile wydano na Akademię Kopernikańską. To byśmy chcieli wiedzieć, bo tak naprawdę i gdybyśmy przeczytali materiały dotyczące te, które państwo wydajecie edukacyjne. Bardzo zalecam i bardzo chciałabym, żebyście państwo raz jeszcze przeczytali, bo młodym ludziom mówicie o rzetelności, a sami tej rzetelności państwo w realizowania założeń polityki pieniężnej nie mieli. Przypominam, nie osiągnięto poziomu ochrony inflacji. Inflacja była wyższa i wynosiła 11%, średnio 11% w ubiegłym roku, a powinna wynosić 2,5 plus minus 1%. Strata Narodowego Banku przeszło 16 milionów łącznie przez ostatnie 2 lata, miliardów, miliardów, miliardów. Dobrze, że pan Kuźmiuk kontroluje 16 miliardów złotych strata. Pani prezes, tak? 16 miliardów złotych. Zapamiętają Polacy, nie uchroniliście portfeli Polaków, osiągnęliście, wypracowaliście ogromną stratę. A te zakupy złota to po prostu aktywa inaczej wyceniane, w innej formule zapisane w bilansie banku. Zgoda, ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsze były nasze kieszenie. Dziękuję bardzo. I ocena opisowa. Inflację mieliśmy. Prezes miał nagrody. Prezesa dzisiaj nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł.